Witajcie! Ciekawe samochody znajdziemy nie tylko w muzeach samochodów. Dlatego dzisiaj odwiedzimy Centralne Muzeum Pożarnictwa w Mysłowicach. Bo tak, jeżeli dobrze się zastanowić, to czego potrzebują strażacy? Szybko pompować wodę w dużych ilościach i szybko dotrzeć na miejsce pożaru. A te zadania doskonale spełnia silnik spalinowy stosowany i w samochodach, i pompach. Zanim przejdziemy do samochodów strażackich, warto się na chwilę zatrzymać przy dwóch konnych pompach. Jedna to jest ręczna pompa zbudowana w tysiąc siedemset siedemnastym roku. Innym arcydziełem sztuki inżynierskiej, nad którym warto się na chwilę zatrzymać, jest motopompa parowa z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku wytworzona w firmie G A Jauk. Spacerując po Muzeum Pożarnictwa natkniemy się na dział poświęcony motopompom. W tym dziale specjalne miejsce zajmują motopompy wytwarzane w Bielsku w wytwórni sprzętu mechanicznego. Motopompy wywarły bardzo duży wpływ na polską motoryzację. Głównym konstruktorem silników dwusuwowych stosowanych w motopompach był Fryderyk Bluemke. Przystępując do projektowania polskiego samochodu popularnego Syrena, konstruktorzy sięgnęli właśnie po sprawdzone silniki dwusuwowe z wytwórni sprzętu mechanicznego w Bielsku Białej. Niestety Ferdynand Bluemke zginął w wypadku lotniczym w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku, ale jego ostatnia konstrukcja, silnik S trzydzieści jeden, był wykorzystywany w Syrenach przez ponad dwadzieścia lat, do końca ich produkcji. dwudziestego siódmego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku wybuchł w rafinerii w Czechowicach pożar. Był to jeden z największych pożarów w historii Polski. Sama akcja gaśnicza trwała ponad trzy dni, a ostatnie ogniska pożaru dogaszano jeszcze drugiego lipca. W całej akcji wzięło ponad trzysta samochodów pożarniczych. Spłonęły dwadzieścia trzy samochody.
Jeden z nich zachował się w stanie taki jak po pożarze i jest do obejrzenia na wystawie w Muzeum Pożarnictwa w Mysłowicach. Jest to Star dwadzieścia z zabudową produkowaną przez Sanocką Fabrykę Wagonów, później znaną jako producent autobusów San i Autosan. Wśród wielu dobrze zachowanych samochodów moją uwagę zwrócił samochód pieszczotliwie przez strażaków nazwany Bartek, a jest to Skoda pochodząca z tysiąc dziewięćset trzydziestego roku. Niewątpliwą atrakcją jest też samochód pożarniczy Benz z tysiąc dziewięćset trzynastego roku. Ciekawymi eksponatami muzeum na pewno jest przedwojenny Fiat zbudowany w Polsce oraz pierwsza zabudowa pożarnicza zbudowana po drugiej wojnie światowej na podwoziu Bedford, który był dostarczony do Polski w ramach programu UNRRA. W moim subiektywnym odczuciu najpiękniejszym samochodem zgromadzonym w Muzeum Pożarnictwa w Mysłowicach jest prototyp Stara dwadzieścia pięć wraz z prototypową kabiną K dwadzieścia sześć, który nie wszedł nigdy do produkcji seryjnej. W późniejszych latach poszczególne elementy tej konstrukcji były wykorzystywane. Jednak najpiękniejsza kabina z przełomu lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych nie została wdrożona do produkcji. Część rozwiązań wykorzystano, między innymi podwozie, które przez wiele lat było wykorzystywane w specjalnych podwoziach do samochodów pożarniczych Star dwadzieścia pięć. To wydłużone podwozie było stosowane w samochodach pożarniczych Star aż do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego. Samochody te były wyposażane w motopompę właśnie produkcji wytwórni sprzętu mechanicznego w Bielsku-Białej. Natomiast same pojazdy służyły jeszcze w ochotniczych strażach pożarnych na początku dwudziestego pierwszego wieku. Oczywiście podwozie Stara dwadzieścia pięć było wykorzystywane też do innych samochodów strażackich, jak na przykład specjalistyczne autodrabiny. W latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych w Polsce budowano dużo i tanio. Bloki powstawały wszędzie. Natomiast nie zawsze z tymi blokami powstawała odpowiednia infrastruktura. W przypadku pożarów szybko okazało się, że samochody pożarne nie mają skąd brać wody, ale potrzeba jest matką wynalazków. Stąd w dużych ośrodkach, zwłaszcza w dużych miastach, gdzie było dużo nowych osiedli, zaczęto stosować specjalne duże cysterny do przewożenia wody na miejsce pożaru. Pomysł okazał się na tyle dobry, że do dzisiaj stosuje się cysterny w strażach pożarnych. Okazały się one bardzo pomocne w przypadku gaszenia pożarów, na przykład lasu. Po drugiej wojnie światowej nie było w Polsce konstrukcji, na których można by budować ciężkie pojazdy pożarnicze.
Tego typu pojazdy musieliśmy sprowadzać z zagranicy. I najczęściej to była Tatra, o której wspominaliśmy w poprzednich odcinkach. Tatry z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych jeszcze całkiem niedawno można było spotkać na wyposażeniu wielu jednostek Straży Pożarnej. W tym muzeum jest jeszcze jedna ciekawostka, zupełnie niemotoryzacyjna. W połączonym Muzeum Mysłowic jest ekspozycja figur woskowych z podobiznami grupy Myslovitz. Muzeum posiada kilkadziesiąt pojazdów, od zaprzęgów konnych po wielkie wozy bojowe Straży Pożarnej. Naprawdę jest to miejsce warte obejrzenia. Czego mi zabrakło w muzeum w Mysłowicach? Żuka. W swoim czasie podstawowego wyposażenia wielu jednostek O S P. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia wkrótce w następnym muzeum. Cześć! Akcji spłonęły dwadzieścia trzy, o tak można. Masz mnie?
Mhm.
W sanockiej fabryce. Do dupy. Dupa. Bedford.